Ogólnie to wyszedł update. Wyszedł, wyszedł update, wyszedł update i jest, jest nowy hidzik i są flamingi, są świąteczne rzeczy i ogółem no. Yy, wszystko wyszło na raz, więc yy, trochę będzie chaos teraz w S L-u. Ale wydaje mi się, że to będzie chyba ok- idealna okazja, aby sprawić, sprawdzić, jak działa ten nowy hidzik. O, trochę dziwnie go trzyma. Jest jakiś źle zeskalowany chyba. Yo, o, to jest fajne. Że jest taka destrukcja troszeczkę widoczna. Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Teraz choinki daj mi spokój.
Stój!
Nie widzisz mnie.
O! Dostałem najlepszego koma osiemnaście. Chyba. Znaczy chyba, no raczej tak, pod y, bieganie i strzelanie na ludzi. Powiecie, że siema, to nie ma laseru, ale, ale ten update, update zabrał tego multiplayera w głowę, jak ma się laser, więc... Okej, ale i tak walczymy z Pinatem, bo piły Chaosy, więc... Dokładnie ten update bardzo sporo zmienił, jeżeli nie śledziliście w ogóle bety, nie? To między innymi teraz yy, Chaos są ticket targetami dla S C P-ków, yy, broni właśnie mają tego nerfa na laser, gdzie yy, strzelając z broni z laserem nie macie multiplayera w głowę, co jest dość śmieszne i nie lubię tej zmiany, ale przeboleję to jak na razie, bo też powiem, że ja sam nie mam jakiejś bardzo duże, dużej ilości godzin przegranej na tym, na, przegranej na tej becie, update'cie, więc yy, nie uważam, że jestem w stadium, w którym mogę się jeszcze wypowiadać na temat tego, czy to jest dobre, czy nie, chociaż yy, daje mi to pe pewny rzut ok oka na to, yy, że no po prostu Northwood chyba nie chce iść w to, żeby S L był takim movement shooterem. Co mnie trochę boli, bo wydaje mi się, że bardzo spora ilość osób y, takich, yy, czy to O G, czy to po prostu osób, które lubiła yy, ten taki skill-based S L, po prostu była w tej, była w tej grze dla tego właśnie movementu. Wiadomo, że jest dość prosty, nie? I nie wymaga jakoś mega wiele, ale on po prostu był taki z jednej strony casual friendly, z drugiej strony bardzo fajnie można było go wykorzystywać z tymi brońmi. Jakby ktoś nie wiedział, to to jest ten, to jest tort, który zmniejsza waszą postać, tylko że za to wyciąga dłużej bronie. Słuchajcie, bo tu, tu były dwie bronie eksperymentalne w nowych lokerach y, na bronie eksperymentalne, które się teraz losowo respią. Tylko że nie mogłem ich wziąć, bo y, nie miałem karty. No i tu się respi Jaybird albo y, Particle Disruptor, tam była druga gdzieś. Chciałbym ją zabrać, bo chciałbym yy, zlutować ją, bo chciałbym zobaczyć tego nowego Particla teraz, tak wiecie, dla was bardziej. Plus chciałbym zobaczyć nowego Hida, bo nowy hit wszedł na tym update'cie. Gdzie był ten locker? Albo tutaj był. O, jest, dobra. Może mieć tylko Particla, więc...
Znaczy dwa tryby strzału ogółem. Le y, jeden ten taki domyślny to jest potrójny, potrójna seria. E, wiązką laseru, która po prostu one-shotuje ludzi i tam dealuje chyba dwieście pięćdziesiąt obrażeń. A drugi tryb to jest wiązka laseru gruba, która się długo ładuje przed strzałem, ale zadaje bardzo dużo damage'a i przeszywa enemy. Kiedyś jak była ta beta, to nie można było zmieniać tych trybów, tylko y, ten, ten właśnie disinter disinter disintegrator y, był wtedy, jak się celowało. A teraz można to robić, więc w praktyce y, macie możliwość po prostu biegania i strzelania z tego, co jest mega fajną zmianą, bo wcześniej bycie ograniczonym tym celowaniem było bardzo, bardzo bolesne. Ogółem to tutaj, tutaj chyba zapomnieli bardzo sporo rzeczy wprowadzić, jeżeli chodzi o bronię. Siema!
Jo, badnikada.
Siema! Strzelisz jeszcze raz, to ja ci strzelę.
No ale to teraz węglem.
No ale co, no ale nie dotykaj mnie.
A, a węgiel bije.
A węgiel jak ma znak zapytania, to wysyła do S T P ków.
No ostatnio nie bił.
Chciałeś mnie wysłać do S T P ków? Taki właśnie jest kolega?
Gdzie zniknął?
Tylko, ej, tylko rzuciłeś?
Zniknął.
No tylko wysłałeś chyba! Stary, ty się śmiejesz, on, on, on umiera. Zeskoczył na dół.
To jest.
Chyba, nie? Co?
No tutaj jest, tu.
Co?
Tepnął cię do S T P K?
To był... Nie, blefowałem. Nie wiem.
Trafiłem go. Na górze jest, na górze jest, na górze jest, na windzie.
Czekaj, gdzie on jest? A, tam jest.
To jest jakby coś winda do nuka.
A tutaj jest.
O, ale go trafiłem, bo przeszyłem, ale... Okej. Czy ja przypadkiem tak samo nie gram casualowo? Może... Zabrzmiesz jak Scooby-Doo, ten, jak ten śmiech taki. Jak z tym, tym editem ze zbrodniami wojennymi.
Tak.
Doga, doga, doga. Dałem głowę komuś. Ale źle to...
Au.
Sorry, sorry, sorry. Zapominam, że jest Friendly Fire, on jest Teslą. O, choinka. Dobra, już nie, nie lutuję jej, bo mi będą dawać, będzie dawać słabe rzeczy. Znaczy tylko te. Węgiel, to jest fajne, te odłamki na ziemi, tego nie było kiedyś. Mamy operatywa i cukierki. Siema.
Dobra, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobra, chodź stary, chodź. Normalnie będzie zabił, ale... Duch świąt czy coś. Za nami, za nami. Okej, okay, chodź, chodź, chodź. Ja mam kartę jak coś, nie, ale... Eee, Okej, mam plan. Eee, szukamy hida, chodź. To były windy, nie? Nie, nie było.
Dobra, git. To było lag based w sumie bardzo, ale... Ja ten cukierek w ogóle użyłem, ale... Mam różowego? Okej. Wielkie pozdro. Mm, plaga. Straciłem Nade'a. E, Okej, to idziemy po tego. A ciekawe, czy zmienili plagę, bo w sumie byłem w pladze, a ona była strasznie pusta. Oni chyba, chyba ją zmienili, znaczy na to liczę. Jeżeli nie zmienili, to będę hejtować, bo tyle to było na becie tak puste praktycznie. Eee, nie zmienili tego, to jest okropne, tak, tak fry, to jest tak okropne, jeżeli chodzi o ten pokój zero cztery dziewięć z Peanutem. Ale może w sumie będą chcieli go zreworkować, jak wyjdzie ten y, rework plagi. Ogółem teraz w ogóle jak biłem Chaos, to jest powiadomienie, więc to jest głupie, szczerze, ja tego nie, nie lubię tej zmiany, bo to była presja i teraz troszeczkę dawając w ogóle tą, to powiadomienie właśnie o Rebelii Chaosu, yy, no gra troszeczkę ułatwia kampienie na windę, bo jeżeli ktoś y, nie był pewien, czy bije rebelię, czy nie, to musiał być albo grać na entrance'a bardziej bliżej, ale z drugiej strony jak był pod windą, to yy, spektatorzy mogli się spodziewać, że użyje Hida albo Nade'a, ale z drugiej strony to też yy, teraz no, on nie, ta osoba, która chce sk yy, skampić się na windę, no nie musi być blisko niej, tylko może yy, na last minute powiedzieć pod nią, jak usłyszy komunikat, co jest po prostu głupie. Okej, mamy, mamy, mamy nowego hita. I tam był ochroniarz, bo była choinka z dźwiękiem. Tak więc to jest w ogóle nowy ten, nowe trzymadło na Hida, że tak powiem. I ogólnie Hid ma, tak samo jak Particle Disruptor, dwa tryby strzału. Lekki, ciężki. W sumie spowalnia? Nie, nie spowalnia mnie, okej, to jest... Chyba, znaczy... Nie, nie zabiera mi więcej staminy, tak mi się wydaje chociaż. Nie jestem pewien, więc nie mam na to ideować takich stuprocentowych rzeczy. Pójdziemy sobie na chwilę do Nuke'a, bo on dostał sporo zmian względem bety. O, tutaj w ogóle trochę, trochę out of place to jest, ale... O, okej, podoba mi się ten znak z exitem. Jo, dobra, to jest bardzo fajne. Yy, bo wcześniej to po prostu była ściana, a teraz jest fajna głębia tego pokoju. Trochę daje mi ta vibe Tripanga dwójki w yy, misji z tym, tym yy, kultystą. Bardzo fajne, chociaż tam jest troszeczkę pusto, ale na pewno jest lepiej niż było wcześniej. Yy, nie podoba mi się tylko zbrojownia i placement, placement tego, tej, tej stacji. Bo imo to strasznie takie jest no, out of place. To dalej jest tutaj. O, i tutaj w ogóle pozmieniali. A to jest fajne, że jest drabina z jednej strony. To fajnie, że oni dają jakieś potencjalne rzeczy na movement. Dalej. O, to jest fajne, o mój Boże. To wygląda trochę źle, to nie, jakby było niedokończone. Za bardzo widać chyba wielokąty, to powinno, powinno być bardziej wygładzone, ale...
Jest więcej odłamków na ziemi tak samo. O, są jakieś barele. Jak w raście. Co tam jest? Ale to jest kurz. Kurz dwa, D A S dwa. No okej. Absolutnie nie wiedziałem, kto tutaj był yy, przez ten kurz. Myślałem, że to będzie doga. Ja bym poszedł na outside'a. Ogólnie teraz właśnie przez to, że lasery zabierają yy, multiplayer w głowę, to w sumie dość opłacalnym jest yy, dawanie na przykład gripów i podbieg, ale no gra, jeżeli chodzi o Human Against Human, się teraz bardziej opiera na A D S-ie, chyba że gracie poszczególnymi brońmi, które po prostu mają potencjał. O, uciekł Chaos, znaczy D-Boy, bo jest tutaj ten itemik. E, ogólnie to też ten hidzik, nie będę go wyciągał teraz, żeby spektatorzy nie wiedzieli, że mam hida pod gate'em A, bo to byłoby niefajne, że byłoby, mogli się, mogli się domyśleć, że będę chciał ich zhidować, ale prawy się długo ładuje, e, jak już zaczniecie, zaczniecie, zaczniecie nim strzelać, to nie możecie przestać. To trochę, trochę dziwne, nie wiem, czy tak powinno być, albo ja, ja czegoś nie rozumiem. A z drugiej strony macie lekki atak, e, który jest dość szybki, ale ma mniejszy range. W ogóle jak macie tego charge'owanego, e, charge'owany atak, to e, otwiera on drzwi. E, on miał gogle chyba, nie? Czapki nie może mieć, ale jak miał gogle, to e, ja czapki nie użyję na niego, bo nie mnie widzieć. Nie wiem, on się scofał? I te drzwi były zamknięte, nie? Okej, wbiły chaosy. Yy, skillujemy ich. Jeżeli mnie nie zaatakuje, to skażę z chaosów na śmierć trochę. Okej, to jest szybko. Za szybko strzelają. On nie ma... On nie one-shotuje. On nie one-shotuje yy, lewym. Okej, nie zdążę, nie zdążę go na... Eee, czapka!
Wołaj no. Ja tam nie idę, bo... Nie, ja tam nie idę.
Ej, bez kitu nie, bo on ma hida, on ma hida.
E, serio, ma... On ma hida, on ma hida. No nie, jeszcze jest choinka o, moja. Ja mam ammo! Prawy dłużej się ładuje, e, ale w ogóle jak za długo go ładujesz, to możesz wybuchnąć, jak e, będzie gotowy do strzału po ładowaniu i klikniesz lewy, to wtedy strzelasz.
Left emoji.
Tylko chyba nie można przestać, nie? Nie można, e, nie można, nie możesz przestać i zacząć jeszcze raz.
Da się. Można, można. Możesz przestać.
Możesz przestać.
A to nie jest particle, żeby strzelać kulkami.
Możesz prze...
Puszczasz lewy i prawy, proste.
Ale właśnie,
Po prostu prawy.
Ja przez to.
właśnie ro robiłem to wcześniej na hoście nie działa.
No nie, jak y, klikam lewy, potem puszczam lewy i daję dalej prawy, to nie mam tego, nie mam gotowości. To tak nie działa. Mogę przestać, ale nie mogę mieć go w gotowości jak kiedyś. O, D D O S super.
E,
O, ale instant mu zabrałem stary tego. Instant powłącza... Co?
Ej, serio?
To było trochę szalone.
Ale bo nie, bo mi, mi ping skacze, nie, nie serwerowi, nie? Ale... Mój stary, mój net działa jak cheat, on dosłownie mnie widział, a ja mu się waliłem do windy. Co? Winda pojechała, ale... Nie, nie, nie chuj, nie chuj. Nakła, nakła, no jest już ma... Co?
Siema Walczak, ty!
O nie, zamieniłem się w Lugena, nie!
Jasiek W?
Ja jestem graczem do Pac-Manie. I co teraz?
O, Chillbreaker, nie! Nie, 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 nie! Ej, guys, guys, bo to jest chyba najstraszniejsza rzecz w tej grze.
O.
E, lutuj, bo ja nie mogę lutować, bo dostaję śnieg, e, może śnieg, e, węgiel wtedy. Ty musisz, ty musisz.
Ja nie mogę.
Czemu? To wyrzuć... O, czekaj!
Co nie mam.
A jednak dostaję, co jest? Zmienili to w końcu. Ej, bo wiesz co? Nie było flamingów jeszcze ani razu. Więc grifuję trochę giera w tym momencie.
No nie. Nie.
Pozdro. Yo, się, zwęcie się.
Ludzie.
Flamingi, stary, flamingi.
Ej, co to jest?
O kurde.
Ej, co to
Gonimy defa, gonimy defa.
Ej, ale trzymajcie się razem, ludzie, co wy robicie?
Trzeba być w stadzie, idziemy na prawo.
Ej, słuchajcie, trzymajcie się Sigmy, idźcie do Sigmy, idźcie do Sigmy, trzymajmy się Sigmy.
Hit, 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 hit.
Ej,
Tak, dobra, dobra, gonimy go.
Ej, Sigma, zatrzymaj się, bo ja nie, nie widzę cię.
No spokojnie, spokojnie, jak go gonię, upewniam się, że ten ciebek nie ucieknie.
A tak! Jesteśmy, jesteśmy złymi skibidi-kaczkami.
Ja jestem dobrym skibidi toilet.
Jezu, atakujemy go!
Sigma, proszę, zatrzymaj się.
Jest!
Dobra, nice, nice.
To jest?
A tu, e, w checkpoincie, w checkpoincie.
Sigma, zatrzymaj się.
Atakujemy!
Możecie drzwi niszczyć, możecie drzwi niszczyć, drzwi niszczcie.
Zjemy go! Zjemy go! Ale
O, strzały, strzały, strzały. Zabili flaminga. D-boy, D-boy, D-boy.
O nie! Musimy go Puścić! Do ataku!
A nie- Tak to jest eBay.
Do ataku! Uuu! No to poko!
Ała!
Daru marchewki.
Dobra, chodźcie.
Chodź Sigmo! Sigmo,
Już idę, już idę.
Badnikaro, jakie to być, jakie to uczucie być flamingiem?
Tak jak twoje w sumie trochę.
Każdy jest
Jesteście, jesteśmy teraz Sigmami z Badnikaro! Atakujemy!
Umarł, umarł.
To jest Left four Dead znowu. Left four Dead stary vibe.
Atakujemy tych bambików!
E, Days Gone.
Gryziemy go!
Dobra, daj, Ja się
A T F
Ludzie.
tam widzę.
Teraz cichutko, cichutko.
Poleciał chyba nade, nie?
Ej,
Eee, no bo poleciał nade stary, ale tu nie, nie, zabi nie zabił, ale obił.
Zabiliśmy, what?
Tylko sześć flamingów zostało, to jest akurat smutne.
Zabiłem.
Zginęł, zginęli, bo dostali damage od tego.
Ludzie, ludzie, ludzie.
Będę miał, będę miał guny, będę miał guny inne.
Ja nie mogę, to był taki mix. Jeszcze, jeszcze ja tam słyszałem, że państwo Izrael...
O, czy pobieram. Kogoś potrącił auto.
No, drugą osobę już. Co jest? Czemu? Co? <laughs> Normalnie stary Unturned vibe, Unturned vibe, to auto leci do góry.
No. Pick update, pick update.
Bo oni nie postawili za auto tego, e, pociągu, zapomnienie pociągu. A nie, czekaj, nie, bo pociąg wejdzie pewnie, pewnie potem.
Może
Na ten, na e, dwudziestego czwartego pewnie wejdzie. Drugi raz, drugi raz.
Przynajmniej apteczkę zabiorę.
Denerwuje mnie, że cały czas za każdym razem jak go podnosi, za każdym razem masz ten napis i e, boli mnie to, bo e, on mi zasłania często energię, jak musiał go szybko użyć. Boże, ale, ale postać się wygina, jak go inspektuje, co jest?
No. To jest pojebane właśnie taka meta. Cześć komputer.
Sorry, czekaj. Będę patrzył w dół, ja się wyginam pod siebie.
No ja wiem.
Patrzę za siebie, stary.
Badnikaro, chcesz się wymienić?
O, sorry, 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 myślałem, że w ogóle już inny, inny team, sorry, sorry. Ale, ale... Ile mu zadałem w ogóle? <laughs>
Badnikaro, co się stanie?
Mam loła, mam loła, mam loła.
Eee, flaga. Ej.
Badnikaro! Otwórzaj!
Ej, ej, mało zabiera ten le lekki strzał.
Dobra, zabiłem go. No cóż. Ja zabiłem go? Nie.
Patrz na to.
Ja.
Okej, myślałem, że będzie bliżej, tak szczerze. Macie Ghostlighta może? Bo miało być coś takiego, że Ghostlight na, na ładuje trochę tego.
Nie mamy.
Yy, słyszałem koncepcję od graczy, to w sumie mogłoby nawet fajnie działać, jakby się dało odłączyć hida i go naładować ponownie, tam do jego stacji. Ale na przykład fajnie by było, gdyby to wytwarzało jakiś, yy, wytwarzało jakiś bardzo głośny dźwięk i uniemożliwiałoby po prostu takie bezkarygodne, nie? Zrobienie tego. Aha, teraz jeden do jednego dał mi... Dał mi J-Birda? Wcześniej, żeby zmienić na inną broń, trzeba było dać na course. O, wbił M T F, dobra, to gramy, gramy partiklem. Bo w sumie nie mam osiągnięcia na zabicie kilka osób, z, osób jednym strzałem. O. No nie! Dobra. O, dobra, trafiłem w jednego, ale komp, nie zamykaj mi drzwi, komp! Kurwa, no.
Bo nie ma job.
Banikara!
Bo nie ma job.
Banikaro, lubię cię.
Super, super. Bardzo mnie to cieszy.
Serwer się nazywa Gra.
Ej, stójcie, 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 wszyscy, wszyscy, wszyscy. Jak będziemy stali, jak będziemy stali w sadakach, jest największa szansa, że pojawi się choinka.
No nie, są zacofane ludzie.
Kam, kam, kampimy na choinkę, kampimy na choinkę. O, o.
Jo,
Jak będą strzelać, to ich zabija. Zabija ich.